Musimy sprzedać Graceland. Spojrzałam na niego i powiedziałam, to nigdy się nie stanie. Przez prawie 5 dekad Graceland pozostawał zamrożony w czasie, oddając hołd Elvisowi Presleyowi, królowi rock'n'rolla. Miliony ludzi przekroczyły jego próg, podziwiały stroje wysadzane klejnotami i zostawiały kwiaty na jego grobie. Ale ponad wszystkim, za zamkniętymi drzwiami, część posiadłości pozostała nietknięta, zapieczętowana niczym kapsuła czasu, której nikt nie śmiał otworzyć. Teraz, w roku 2025, te drzwi na strych wreszcie zostały otwarte, a to, co odkryto w środku, zaniepokoiło nawet najbardziej doświadczonych archiwistów. Wśród pudełek z pamiątkami pojawiło się przerażające odkrycie, które odebrało wszystkim mowę. Nie chodziło tylko o zagubione nagrania czy zapomniane notatki, lecz o coś o wiele bardziej osobistego, ludzkiego. Prawdziwe pytanie nie brzmi już co znaleziono na strychu, lecz kogo. Dzień, w którym umarła muzyka. 16 sierpnia 1977 roku. Elvis Presley został znaleziony nieprzytomny w swojej prywatnej łazience w Graceland, miejscu, które nazywał swoim sanktuarium. Został przewieziony do szpitala, lecz kilka godzin później niemożliwe stało się rzeczywistością. Król rock'n'rolla zmarł w wieku zaledwie 42 lat. Lekarze początkowo stwierdzili arytmię serca, serce po prostu się zatrzymało, lecz fani i eksperci nie byli przekonani. Coś się nie zgadzało. Zespół przeprowadzający sekcję zwłok odkrył wyraźne ślady długotrwałego przyjmowania leków na receptę. A jednak, ku zaskoczeniu wszystkich, dr Jeffrey Francisco, który wcale nie należał do zespołu medycznego, publicznie oświadczył, że substancje odurzające nie odegrały żadnej roli w śmierci Elvisa. To oświadczenie zszokowało lekarzy. Wielu uznało je za próbę ochrony wizerunku artysty, lecz prawdy nie dało się ukryć na długo. Kiedy w końcu opublikowano raport toksykologiczny, ukazał on niepokojący obraz. Organizm Elvisa był pełen silnych leków, opioidów, środków nasennych, perkodanu, demerolu i kodeiny w ilościach znacznie przekraczających dopuszczalne dawki terapeutyczne. Fani byli przerażeni. Jak do tego doszło? Kto pozwolił na taki upadek? Jak daleko sięgało tuszowanie prawdy? A jeśli rzeczywiście używki miały swój udział, to czego tak bardzo obawiano się odkryć na strychu nad jego sypialnią? Na scenę wkracza dr George Nichopoulos, znany światu jako dr Nick. W latach 1975 do 1977 przepisał Elvisowi ponad 8 tysięcy dawek leków przeciwbólowych, uspokajających i amfetamin. Jego nazwisko widniało na każdej recepcie. Zapytany nie zaprzeczył, wręcz przeciwnie, tłumaczył, że stosował strategię redukcji szkód.
Według niego Elvis był już głęboko uzależniony, a jedynym sposobem, by trzymać go z dala od narkotyków z czarnego rynku, było kontrolowanie jego dawek w sposób legalny. Niewiarygodne, ale ława przysięgłych mu uwierzyła. Został uniewinniony z zarzutów o odpowiedzialność za śmierć króla. Lecz historia na tym się nie skończyła. Do roku 1980 znów był badany, nie tylko w sprawie Elvisa, ale także za nadmierne przepisywanie leków innym gwiazdom, takim jak Jerry Lee Lewis. A w 1995 roku Rada Medyczna stanu Tennessee odebrała mu ostatecznie licencję, wskazując na niebezpieczny wzorzec nadmiernego przepisywania leków. Potem nastąpił niespodziewany zwrot akcji. W 2020 roku autorka Sally Hodel opublikowała sensacyjną książkę Destined to Die Young, skazany na młodą śmierć, w której argumentowała, że śmierć Elvisa nie była wynikiem uzależnienia, lecz serii genetycznych schorzeń serca i przewlekłych problemów zdrowotnych maskowanych przez leki. Według niej Elvis się nie niszczył, próbował przetrwać, radząc sobie z bólem w jedyny znany mu sposób. Jeśli to prawda, jeśli przez dekady jego przyjmowanie leków było źle rozumiane, to co naprawdę wiedziała rodzina Presleyów o jego stanie? I co ukrywał na tym strychu przez prawie pół wieku? Coś tak osobistego, tak odkrywczego, że nie mogło zostać ujawnione światu aż do teraz. Pogrzeb godny króla w domu, który na zawsze zamknął swoje bramy. Tak, były chwile, w których z pewnością czułeś, że tak musiało się stać. Dzień po śmierci Elvisa Presleya żal rozlał się po Memphis niczym ogromna fala. Prawie 100 tysięcy fanów zebrało się przed bramami Graceland, rozpaczliwie pragnąc zobaczyć króla po raz ostatni. Jego ciało, ubrane w biały garnitur i niebieską koszulę, wystawiono publicznie. Obraz, który na zawsze pozostał w sercach tych, którzy go widzieli. 18 sierpnia 1977 roku rozpoczęła się procesja pogrzebowa. 17 lśniących białych Cadillaców przejechało przez miasto, tworząc królewską eskortę godną majestatu rock'n'rolla. Wśród żałobników znaleźli się James Brown, Sammy Davis Jr., Caroline Kennedy, a także Priscilla, Lisa Marie i Vernon Presley. Elvis został pochowany obok ukochanej matki, Gladys, na cmentarzu Forest Hill. Jednak spokój nie trwał długo. Zaledwie 2 dni później wydarzyło się coś dziwacznego i niepokojącego. Grupa mężczyzn próbowała ukraść trumnę Elvisa w nieudanej próbie szantażu. Nie udało im się. Zostali oskarżeni jedynie o nielegalne wtargnięcie, ale przesłanie było jasne. Nawet po śmierci Elvis nie był bezpieczny. Obawiając się kolejnej próby, Vernon Presley podjął odważną decyzję. Elvis i Gladys zostali ponownie pochowani w spokoju na terenie Graceland, w ogrodzie medytacji, który sam Elvis zaprojektował.
Posiadłość stała się fortecą wspomnień i dziedzictwa. Drzwi zostały zamknięte, pomieszczenia zapieczętowane, a pewien obszar, strych, zablokowany na dziesięciolecia. Ale dlaczego? Czy próba rabunku grobu mogła uzasadniać aż tak rygorystyczne środki bezpieczeństwa? Dlaczego jednak zamknięto właśnie strych, miejsce tak odległe od grobów? Co mogło być tam ukrytego, że usprawiedliwiało dziesiątki lat milczenia? Legenda Gracelandu wciąż rosła. W 1957 roku Elvis Presley, mający zaledwie 22 lata i będący już wschodzącą gwiazdą, kupił okazałą rezydencję na obrzeżach Memphis. Cena 12 500 dolarów, dziś równowartość prawie miliona po uwzględnieniu inflacji. Dom miał już nazwę Graceland. Elvis jej nie zmienił. Przyjął ją i uczynił z tego miejsca swój pałac, swoje sanktuarium, swoją przestrzeń zabawy. Posiadłość miała wszystko. Stajnie, spichlerze, pastwiska dla koni, a nawet niezwykle psotnego lokatora, szympansa bonobo o imieniu Scatter. Elvis ubierał go w ubrania i organizował z nim złożone żarty, które sprawiały, że odwiedzający zastanawiali się, czy to przypadkiem nie małpa jest tam prawdziwym szefem. W 1964 roku Elvis stworzył jedno z najspokojniejszych miejsc w całej posiadłości. Ogród medytacji. Pełen kwiatów, fontan i białych kolumn, był miejscem, gdzie artysta spędzał długie godziny, rozmyślając nad życiem i ciężarem bycia królem. Ten spokojny ogród stał się później jego miejscem wiecznego spoczynku. Ale to nie tylko ogród był owiany tajemnicą. Po śmierci Elvisa w 1977 roku całe górne piętro Gracelandu, jego prywatne apartamenty, w tym łazienka, w której go znaleziono, zostało na zawsze zamknięte. Nawet gdy Graceland otwarto dla zwiedzających w 1982 roku, piętro to pozostało surowo niedostępne. Nie mieli tam wstępu ani prezydenci, ani światowi przywódcy. A jednak jeszcze bardziej ukryte niż drugie piętro było to, co znajdowało się nad nim. Strych. Nie istniały żadne zdjęcia, żadne wzmianki, jedynie cisza. Co było na tym strychu, że rodzina Presleyów zachowywała się, jakby w ogóle nie istniał? I dlaczego po tylu dekadach został otwarty dopiero teraz? Walka prawna niemal zatarła całe dziedzictwo. A jednak oto Elvis Presley, jakiego nigdy wcześniej nie widzieliście. W 2024 roku wydarzyło się coś, co wstrząsnęło fanami Elvisa i całym miastem Memphis. Tajemnicza firma Noson Investments and Private Lending próbowała wystawić Graceland na aukcję, twierdząc, że Riley Q, wnuczka Elvisa i jego spadkobierczyni, nie spłaciła rzekomej pożyczki.
Nie do pomyślenia, jak mogła najbardziej kultowa rezydencja w historii amerykańskiej muzyki trafić w prywatne ręce. Riley, obecnie zarządczyni funduszu Promenade Trust, który posiada Graceland, zareagowała natychmiast. Wniosła pozew, nazywając całą transakcję oszustwem i oskarżając o fałszerstwo dokumentów w celu wykorzystania dziedzictwa jej rodziny. Dramat osiągnął punkt kulminacyjny w ostatniej chwili. Na dzień przed planowaną licytacją sędzia z Tennessee interweniował i całkowicie ją zablokował. W orzeczeniu nazwał Graceland dobrem kulturowym o wyjątkowym znaczeniu i podkreślił, że jego utrata byłaby nieodwracalną szkodą dla społeczeństwa. Co dziwne, ani prawnicy Riley, ani przedstawiciele Nelson nie pojawili się na rozprawie. Wyrok pozostał niezakwestionowany, a Graceland został ocalony. Ale cała sprawa pozostawiła po sobie niepokojące pytanie. Co by się stało, gdyby sąd nie interweniował? Strych został wreszcie otwarty. W roku 2025, po niemal półwieczu milczenia, archiwiści z Graceland w końcu przekręcili klucz w zamku drzwi prowadzących na poddasze. Nie odbyła się żadna konferencja prasowa, nie było fanfar ani medialnego ogłoszenia, tylko chwila ciszy, gdy po raz pierwszy od 1977 roku ktoś przekroczył próg zapieczętowanego pomieszczenia. To, co tam znaleziono, było zdumiewające. Na ścianach ustawiono rzędy pudeł pokrytych grubą, dziesięcioletnią warstwą kurzu, pełne osobistych przedmiotów, które czas zakonserwował w nienaruszonym stanie. Były tam ręcznie zapisane wersy na serwetkach i wyrwane kartki z notatników, nieznane fotografie ukazujące intymne chwile, których świat nigdy wcześniej nie widział, oraz osobiste zapiski, jedne romantyczne, inne bolesne. Stosy listów od fanów wciąż zamknięte w oryginalnych kopertach. Na półkach znaleziono wczesne plakaty koncertowe, rzadkie stroje sceniczne, a nawet kilka zabawek z dzieciństwa Elvisa, wspomnienia chłopca, który stał się królem. Szczególną uwagę zwróciła skórzana kurtka. W jej kieszeni znajdowała się odręczna notatka. Brama mówi, że nie musisz znikać. Brzmiało to dziwnie osobiście, jakby pisał człowiek, który pragnął uciec od blasku reflektorów. Ale to nie był najbardziej niepokojący fragment odkrycia, bo to, co archiwiści znaleźli dalej, nie było przeznaczone do muzeum. Miało potencjał, by całkowicie zmienić to, co myśleliśmy, że wiemy o ostatnich dniach Elvisa Presleya. Wśród zakurzonych komód odkryto zwykłe pudełko z wyblakłym napisem Sesja prób 1976. W środku znajdowała się taśma szpulowa, typu reel to reel, której nikt nie dotykał ani nie słuchał od niemal 50 lat. Jej zawartość sprawiła, że w pokoju zapadła absolutna cisza. Nie były to nagrania komercyjne ani sesje studyjne, lecz surowe, intymne próby. Elvis sam, improwizujący swobodnie pieśni gospel, głębokie riffy bluesowe, a nawet wczesne dźwięki syntezatora, które sugerowały nowy kierunek muzyczny, którego nie zdążył już zbadać.
Jedna taśma wyróżniała się spośród wszystkich. Zawierała nagranie obnażonej, głęboko poruszającej wersji utworu Unchained Melody. Bez instrumentów, bez chórków, tylko jego głos, chrapliwy, drżący, pełen emocji. Został zarejestrowany zaledwie kilka miesięcy przed jego śmiercią. To było coś więcej niż muzyka. To było muzyczne wyznanie. Pożegnanie owinięte w ból. A to była tylko jedna taśma. Inne pudełka kryły stosy listów od fanów zachowanych w oryginalnych kopertach. Niektóre pochodziły od żołnierzy służących za granicą, inne od pogrążonych w żałobie rodzin, muzyków lub oddanych wielbicieli. Jeden list szczególnie przykuł uwagę. Błaganie od fanów z 1976 roku, którzy prosili go, by odwołał trasę koncertową dla dobra swojego zdrowia. Czy Elvis kiedykolwiek go przeczytał? Czy może został po prostu wrzucony na strych, zagubiony w czasie, jak wiele znaków ostrzegawczych, których nikt nie zauważył? Chłopiec o imieniu Elvis, przedmioty, które pokazywały, kim naprawdę był. Bo im bardziej kochasz, tym bardziej twoje serce może zostać złamane. Wśród błyszczących kostiumów i starych sprzętów nagraniowych znajdowały się artefakty, które nie były przeznaczone do gablot muzealnych, lecz do wspomnienia. Ciche, lecz potężne ślady chłopca, który istniał, zanim narodził się król. Był tam zużyty pluszowy miś z jego wczesnych lat w Tupelo, Biblia podarowana mu przez matkę Gladys z wytartymi, pełnymi miłości stronami oraz jego szkolny album z ręcznie pisanymi dedykacjami, zabawnymi rysunkami i podpisami kolegów, którzy znali go, zanim sława pochłonęła jego imię. To nie były zwykłe przedmioty. To były pamiątki zachowane nie dla fanów, lecz dla niego samego. Lisa Marie Presley powiedziała kiedyś: to pocieszające, mogę tu zawsze przyjść i pogrzebać w pudełkach. To proste zdanie mówiło wszystko. Strych nie był zwykłym magazynem. Był miejscem świętym, przestrzenią, w której ojciec, syn i człowiek ukryty za legendą wciąż żyli wśród starych papierów i zużytych tkanin. I właśnie tam działo się coś niezwykłego. Legenda Elvisa, mega gwiazdy kołyszącej biodrami na scenie, powoli znikała w tle. A na jej miejscu pojawiał się ktoś bardziej kruchy, złożony, prawdziwy. Ale teraz, gdy zobaczyliśmy człowieka stojącego za mitem, czy świat spojrzy na Elvisa inaczej? Czy Elvis naprawdę opuścił budynek? To dziwne, bo wiesz, ja naprawdę nie mogę widzieć. Widzę tylko pierwszy rząd. Od momentu, gdy Elvis Presley został uznany za zmarłego w 1977 roku, świat nie potrafił w to uwierzyć. Teorie spiskowe wybuchły dosłownie z dnia na dzień. Niektórzy przysięgali, że widzieli go już następnego dnia na lotnisku w Memphis, używającego fałszywego nazwiska. Inni twierdzili, że zauważyli go zamawiającego jedzenie w restauracji Burger King w Kalamazoo w stanie Michigan. Potem pojawiły się książki.
W tym powieść, która w dziwny sposób odzwierciedlała życie Elvisa, kończąca się upozorowaną śmiercią. Mówiono, że Presley uciekł od sławy i wycofał się w anonimowość, zwłaszcza gdy zaczęły się pojawiać dziwne nagrania. Głos, łudząco podobny do Elvisa, śpiewał, mówił, tłumaczył swoje zniknięcie. Większość z nich szybko obalono jako mistyfikacje, żarty lub naśladownictwa. A jednak wiara przetrwała, nawet po roku 2020. Jedna z najpopularniejszych teorii głosiła, że Elvis wciąż żyje spokojnie pod tożsamością pastora Boba Joyce'a, mimo oczywistych różnic w wieku i wyglądzie. Dla wielu ludzi myśl, że Elvis upozorował swoją śmierć, była bardziej pocieszająca niż prawda o tym, że król mógł upaść tak nisko, tak szybko. Teraz, gdy strych został wreszcie otwarty, niektórzy fani czują pewnego rodzaju ukojenie. Artefakty, listy, nagrania, wszystko to stanowi ostatnie szczere połączenie z człowiekiem, którego utracili. Ale dla innych te odkrycia tylko pogłębiają tajemnicę. Bo jeśli coś tak osobistego i intymnego było ukrywane przez niemal 50 lat, to co jeszcze może kryć się w cieniu historii Elvisa Presleya? Ostatnie refleksje. Człowiek, mit, muzyka. Widzisz, Elvis Presley to nie tylko muzyk. To symbol kultury, ikona, która zmieniła świat. Zdobył więcej złotych, platynowych i diamentowych płyt niż ktokolwiek inny. Sprzedał ponad 500 milionów albumów, wystąpił w hollywoodzkich filmach, nosił koronę rock'n'rolla i ciężar, jaki ona ze sobą niosła. W 2018 roku został uhonorowany prezydenckim Medalem Wolności. A jednak teraz, w 2025 roku, wciąż odkrywamy, kim naprawdę był. Poprzez stare listy od fanów, zakurzone taśmy, zużyte pluszowe zabawki i strych, który przechował coś więcej niż przedmioty, zachował taka duszę człowieka, którego świat nigdy nie przestał kochać. Jakie inne sekrety mogą jeszcze kryć się w cieniu Gracelandu? Czy ciebie zaskoczyło to, co znaleziono na strychu Elvisa Presleya? Które z tych przedmiotów przyprawiły cię o dreszcze? Napisz w komentarzach i nie zapomnij zostawić lajka, subskrybować kanał i obejrzeć kolejny odcinek, aby poznać więcej niesamowitych historii z dziejów muzyki.